Cześć! W poprzednim odcinku z cyklu Premium zbudowałem autonomicznego agenta w Copilot Studio. W tym odcinku chciałbym omówić jego opłacalność biznesową na konkretnych liczbach i kosztach licencyjnych. Zanim skupimy się na obliczeniach i na liczbach, przybliżmy troszeczkę sam proces biznesowy, bo nie każdy musiał oglądać techniczne nagranie. Teraz skupimy się na czysto biznesowym aspekcie. Zbudowaliśmy rozwiązanie, które reaguje na dodanie nowego elementu na listę, czyli pracownik HR dodaje nam nowego pracownika na onboarding, określa do jakiego działu on przychodzi, a autonomiczny agent po drodze sprawdza w dokumentacji procesowej, procedurze, z jakim buddym powinien mieć ten pracownik kontakt na wejście w organizacji. Sprawdza też, do jakich spotkań powinien zostać przypisany pracownik, czy jakie spotkania powinien odbyć w ramach tego, że został przypisany do danego działu obszarów organizacji i tworzy te spotkania. No dobrze, to teraz, żeby dobrze sobie to wyliczyć, musimy skupić się na dwóch aspektach. Ile czasu zajęłoby to pracownikowi dotychczas, nie korzystając z AI, czyli ręcznie to wszystko robiąc, i jakie koszty poniesiemy w momencie, gdy użyjemy tego autonomicznego agenta, czyli ile będą kosztowały licencje, jak w odniesieniu do tej pracy pracownika nam to wszystko wyjdzie. Skupmy się najpierw na tym procesie manualnym. No i w tym procesie manualnym możemy sobie określić, taką kalkulację wykonałem, próbując samemu to przeklikać, być może ktoś bardziej wprawiony będzie to robił szybciej, ale na tym konkretnym przykładzie. Dodanie pracownika do listy, czyli gdzieś tam dostajemy informację o tym, że pracownik przyszedł, zaokrąglam to sobie do minuty, ok, da się w pół, staram się do minut to zaokrąglać, więc dodanie pracownika do listy SharePointowej zakładam minutę. Sprawdzanie dokumentów dotyczących Buddy'ego. No to jeśli tutaj mamy szerszą organizację, tych obszarów jest dużo, ta dokumentacja też się zmienia, więc nie można ufać swoim doświadczeniom, tylko faktycznie zerknąć tą dokumentację, to sprawdzenie takiego dokumentu przy większej skali, czyli otworzenie, wyszukanie działu i sprawdzeniu tej osoby, kolejna minutka. Następne sprawdzenie dokumentu ze spotkaniami, czyli mamy jakiś dokument, proces rozrysowany w organizacji, z kim i w jakich obszarach powinny się odbyć takie pierwsze spotkania. Powiedzmy, że w tym przypadku mieliśmy dwa spotkania, bo mieliśmy spotkanie z BHP oraz spotkanie onboardingowe w danym obszarze po prostu.
Więc umówienie tych dwóch spotkań, czyli wejście, sprawdzenie, z kim trzeba umówić to spotkanie, jaki jest temat spotkania, ile ma trwać, w jakim okresie czasu od momentu onboardingu. Per spotkanie zakładam tutaj około 5 minut, żeby też w Outlooku to napisać, zredagować. To wszystko może się dziać autonomicznie. Więc łącznie wychodzi nam minutka na dodanie listy SharePointowej, minutkę na sprawdzenie dokumentu z Buddym, to mamy 2 minuty, po 5 minut na stworzenie i zobaczenie, jakie to są spotkania, to mamy 12 minutek i tyle sobie oszacujmy, że 12 minut zajmuje proces manualny pracy jednego pracownika. Musimy sobie tutaj brzydko zadeklarować jakieś kwoty. Nie mam kompletnie pojęcia, jaka to może być kwota. Ja w takich obliczeniach będę sobie zakładał stawkę 8000 zł brutto na pracownika i na tym będę bazował dalsze obliczenia. Przy takiej stawce i przy pewnym moim założeniu tak zwanego parametru FTE, czyli parametru, który definiuje, jakie jest obłożenie jednego etatu czasowo, takiego faktycznie efektywnego, to ja zakładam sobie tutaj zawsze 105 godzin, czyli jeden etat to tak naprawdę 105 godzin efektywnej pracy, odliczając wszelkie przerwy, wszelkie czynności, które nie są związane z pracą. Przy takim założeniu daje nam to złoty 27 na minutę.
Sorki za krótką przerwę, ale jeżeli nadal oglądasz ten filmik, to mam nadzieję, że Cię zainteresował i poproszę Cię w tym momencie o subskrypcję. Muszę też wspomnieć, że oprócz tego, że tworzę te materiały, proponuję też kilka form współpracy. Jeżeli jesteś zainteresowany pomocą we wdrożeniu automatyzacji w Twojej firmie, albo jesteś osobą, która chce rozwijać się w kierunku nauki Power Platformy, koniecznie skontaktuj się ze mną. W opisie tego filmu znajdziesz wszystkie potrzebne dane kontaktowe. To wszystko, nie przeszkadzam. Miłego oglądania.
A zatem jeśli ten proces manualny wyszedł nam, że trwa 12 minut, to 12 minut razy ta stawka złoty 27 to 15 zł i 24 grosze na jedno obsłużenie takiego onboardingu w przypadku jednej nowej osoby przychodzącej do organizacji. No dobrze, to teraz odnieśmy się do kosztów licencjonowania. Mamy dwie możliwości licencjonowania. Jedną to są kredyty Copilot Studio. Możemy kupić paczkę 25 tysięcy kredytów za $200. Kurs polskich złotych na tą chwilę to jest przelicznik 3,65, więc wychodzi mi, że 225 tysięcy kredytów to jest około 730 zł. Wychodzi zatem, że jeden kredyt to około 3 groszy. Teraz ile kosztował ten wykon, to wykonanie tego przepływu? Spojrzałem sobie w administrację Admin Center Power Platformy i wyszło precyzyjnie 9,64 kredyta, więc przy 3 groszach na jeden kredyt wychodzi nam, że jedno wykonanie tego automatu to było 29 groszy. Drugim sposobem rozliczeń jest metoda Pay as you go, czyli płatność za zużycie. Nie kupujemy wtedy nadmiarowych kredytów, a po prostu płacimy za zużycie wykonań. I w tym przypadku jeden taki kredyt, jedno wykonanie to jest 1 cent, a w przeliczeniu na nasze zaokrąglimy sobie to do 4 groszy. Wychodzi nam zatem, że w przypadku 9,64 kredytów to jest około 38 groszy. Podsumujmy sobie zatem te wyliczenia. Wyszło nam, że w przypadku ręcznej pracy koszt tych 12 minut pracownika przy stawce 8000 brutto na etacie, przy 105 godzinach efektywnej pracy jako współczynnika FTE, wychodzi nam na to, że ten proces kosztował 15 zł 24 grosze. W przypadku płatności z góry za paczkę kredytów AI i skorzystania z tej teoretycznie tańszej w przeliczeniu na kredyt AI opcji kalkulacji, wyszło nam 29 groszy za ten proces, a w przypadku Pay as you go, czyli nie musimy tutaj deklarować i kupować kredytów za 200 dolarów, tylko po prostu włączyć taką subskrypcję na naszym środowisku i wtedy kosztuje to troszeczkę więcej, ale daje nam to większą elastyczność i w tym przypadku daje nam to koszt 38 groszy za jeden proces. Mówimy tutaj o procesie onboardingowym dla jednego pracownika. Pomyślmy sobie o skali, gdy tych pracowników trzeba zaprosić więcej, na większą ilość spotkań. Oczywiście są sytuacje, gdzie większość zaprasza się na jedno spotkanie BHP, ale tych spotkań też potrafi być więcej w różnych obszarach do poznania, nie tylko w swoim. Tutaj bazowaliśmy na przykładzie tylko dwóch spotkań. Być może rola Buddy'ego też nie jest jakoś w organizacji stosowana, natomiast potrafię sobie wyobrazić bardzo dużo innych procesów, których można zautomatyzować w podobny sposób, wszczepić jeszcze dodatkowo w ten proces, żeby też autonomicznie się wykonywały i uzysk potrafiłby być zdecydowanie większy. Więc przy tych ilościach, jeśli mamy już środowisko Microsoftowe, i chcemy spróbować rozwiązania agentycznego, to naprawdę niewielkim kosztem jesteśmy w stanie to wdrożyć, a na pewno przetestować w zasadzie bez jakichś ryzyk, bo włączając Pay as you go możemy po prostu uruchomić takie rozwiązanie, poobserwować przez miesiąc, ewentualnie te koszta mogą być jakimś ryzykiem i zobaczyć tą opłacalność w praktyce, że warto się temu przyjrzeć i nie tylko w kontekście agentów. Akurat tutaj opisywałem proces agentyczny, natomiast potrafię sobie wyobrazić, że już bardziej zaawansowany deweloper stworzy taki automat w inny sposób, bez użycia tych licencji akurat copilotowych i wyjdzie nam to jeszcze taniej. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że taka forma analizy biznesowej danych rozwiązań spodobała Wam się. Zachęcam Was do zadawania pytań, do dyskusji. Jestem przekonany, że nie w jednym obliczeniu mogłem się pomylić, coś zaokrąglić nie w tą stronę, co trzeba. Natomiast myślę, że to jakieś marginalne ilości i tak pokazuje to, że ten uzysk potrafi być naprawdę, naprawdę duży. Dzięki wielkie za dzisiaj.